Cześć, witajcie w Mobiusdesk, miejscu, gdzie robimy personalizowane biurka. Mam na imię Michał. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejną realizację. Z jednej strony dosyć standardowe biurko, czyli dębowe, 160 na 80 i drugi bok 100. Jak widzicie, tutaj mamy takie małe L-ka, tak to można powiedzieć, bo ta część ma 30 na 40 cm i metr ma cały bok. Z szufladami. Jest to tyle niestandardowe, że te szuflady są po pierwsze bez podcięć. Zazwyczaj robimy podcięcie na rękę, tak że można było złapać i otworzyć. Tu łapiemy od spodu, ten front jest o centymetr dłuższy. Po drugie niestandardowe, bo jak wspomniałem na początku, biurko ma kształt takiej małej elki. No taki był zamysł, taka była koncepcja. Ono będzie oczywiście na nogach elektrycznych, model PRO MASTER, więc podnoszone. Po prawej stronie na tej krawędzi będzie panel sterowania. Blat dębowy, rustykalny w kolorze naturalnym. Mamy dosyć sporo sęków, bardzo zróżnicowany materiał, więc jest taki mocno charakterystyczny i mocno dębowy blat. Oczywiście pokryty woskiem twardym trzema warstwami. I szuflady. To jest coś, co fajnie pasuje do tego biurka. Koncepcja była taka, żeby ten front był zabudowany, oczywiście bez tego boku. Mamy dwie szuflady i są to modele, które od jakiegoś czasu są na sklepie, czyli szuflada, która ma korpus metalowy. Otworzę może na razie jedną. Mamy korpus metalowy, wyłożony w środku miękkim filcem, tak żeby nic nam się nie obijało. Jest możliwość przepuszczenia kabli z tyłu przez szufladę. W tym miejscu tutaj wystarczy lekko naciąć ten filc i jest możliwość po prostu przełożenia tych kabli. Na przykład jak macie jakieś powerbanki, ładowarki i tym podobne rzeczy, no to można sobie to ukryć w szufladzie i po prostu ten kabel wyciągnąć. Druga szuflada, większa. Szuflada prawa ma 70 cm na 25 głębokości. No 24, bo odchodzi nam jeszcze tył, czyli tylnia ścianka. Pełen wysuw. Mała szuflada ma 30 na 25, też pełen wysuw. Te szuflady robimy w kilku wariantach. Dobieramy sobie zawsze głębokość do tego, ile mamy miejsca pod blatem, ze względu na poprzeczki, które idą przez środek biurka. No i dobieramy sobie na szerokość. No w tym wypadku fajnie się wpasowała szuflada 30 plus 70. Będzie jeszcze model pośredni 50 cm szerokości. I mamy trzy głębokości: 30, 25 i 20 najpłytsza szuflada, gdzie rzeczywiście blat ma tylko 60 kilka centymetrów i tam tego miejsca mamy dosyć mało, żeby tą szufladę upchnąć. Robimy pełen wysuw, to też ze względu na prowadnice, które wykorzystujemy do szuflad na klawiaturę, czy szuflad na laptopy, czy konsole, no na różne inne rozwiązania, gdzie potrzebujemy po prostu ten pełen wysuw, więc nie ma tutaj dociągu, nie naciskamy też, żeby ta szuflada wyskoczyła, ona po prostu się blokuje, jak ją dosuwamy. Dochodzi do pewnego miejsca i później sobie lekko domykamy tą szufladę, tak? Tak jak wspomniałem, front pełen bez podcięcia na rękę, po prostu dolna krawędź jest centymetr niżej niż standardowo. Czasami robimy takie lekkie podcięcie jeszcze. Cały ten front ma standardowo, czyli jak jest szuflada z wcięciem na rękę, Ma 65-70 mm maksymalnie, tutaj mamy 80 mm ten front, więc nadal jest to mało. Natomiast pamiętajcie, że jak macie biurka, pomimo samej regulacji elektrycznej, to ważna jest, jaką mamy odległość między tak naprawdę kolanami, nogami, a spodem czy krawędzią szuflady, tak? Czy się po prostu ta szuflada wam zmieści w pozycji siedzącej, bo nie każdy to preferuje. Jeśli macie fotel, to może być jakimś utrudnieniem to, że tego fotela nie wsuniecie, że to będzie przeszkadzało. Więc czasami te szuflady robimy na przykład po boku, tak? Że jest po jednej, po drugiej stronie, podwójne, pojedyncze, no bardzo, bardzo różne rozwiązania. Do tego zestawu są uchwyty na kable w tylnej części, jeszcze nie zamontowane. I listwa zasilająca. Nie ma tutaj jakichś większych bajerów, takie trochę proste, klasyczne bym powiedział biurko, bez uchwytów, bez jakichś mediaportów i tak dalej, bo tu nie było potrzeby. To biurko jest odsunięte od tylnej ściany, więc stoi trochę tak, powiedziałbym, luzem, ta prawa strona jest dosunięta do ściany. Zapraszam do subskrybowania kanału. W najbliższym czasie będą kolejne filmy. Między innymi kończymy, szykujemy dwa biurka z orzecha amerykańskiego. Tutaj też będą bardzo fajne warianty szuflad. Pokażę Wam, jak to można inaczej skonfigurować w zależności od tego, co potrzebujemy. Szuflady już nam gdzieś tutaj z tyłu są szykowane. Tutaj też stado uchwytów na komputer czeka do biurek. Dużo się dzieje. Tutaj w tle widać pakowane biurka stoją na regale, też czekają biurka do spakowania. Będą dwa biurka orzech amerykański, będzie duże biurko, też szybka zapowiedź, duże biurko 2,80 na metr, z szufladami, też z frontami zabudowanymi, z boczkami, z uchwytem na komputer. No to już w kolejnym odcinku wam opowiem o innych biurko, żeby nie przedłużać tego odcinka. A będę starał się pojedyncze realizacje pokazywać na każdy odcinek, żeby można było bardziej skupić się na danym biurku. Podsumowując, 1,60 m na 80, prawy bok na 100. Możemy dowolny kształt wycinać. To biurko może być większe. Jeżeli ta L-ka jest masywniejsza, czyli ten bok jest trochę dłuższy, bo tutaj jest mały, na przykład 1,20 m czy ponad, no to robimy już na trzech nogach. Tutaj mamy standardowo dwie nogi. Nie było potrzeby dostawienia tej trzeciej nogi, ona na pewno poprawia stabilność. Blat rustykalny 26 mm, sęki są wypełnione, ubytki, woskowane jest w kolorze naturalnym, nie nadawaliśmy tutaj żadnego wybarwienia. I jak wspominałem na samym początku, dwie szuflady, 30 i 70 cm szerokości, otwierane na całą głębokość. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym filmie.